Czytanie otwarte, które znajdzie cię samo, kiedy będziesz gotowa to usłyszeć. Kiedy będziesz gotowa to usłyszeć. Czytanie nie jest dla wszystkich. Co u nas się dzieje tutaj na powierzchni? Księżyc, tajemnica, ukryta pewna informacja od tobą. Być może ty coś ukrywasz albo podejrzewasz, że twój partner albo bliska ci osoba ukrywa informację. I ciężko, i trochę ciężko robić wygląd, że wszystko ok. Trochę ciężko robić wygląd, że haha, wszystko dobrze. I niby wszystko ok, tak? Ja nie mam tutaj do czego się przyczepić, ale gdzieś tam moja intuicja mi podpowiada, że coś nie tak. Coś nie tak. Coś idzie nie w tą stronę, coś się dzieje tak naprawdę za moimi plecami. I jeśli masz to uczucie, to idziemy, brniemy dalej. Co chcą nam powiedzieć w takim razie karty? Dość wkurzające uczucie, dość ciężkie, prawda? Na co dzień to jest bardzo ciężkie uczucie, ale bardzo ważne też nie mylić rzeczywiście tą intuicję, tak, to połączenie z po prostu z niepokojem, po prostu z jakimś strachem, bo to są kardynalnie bardzo, bardzo różne rzeczy. Więc co chcą nam powiedzieć karty w takim razie w odpowiedzi na to ukryta informacja? O Boże, straszny sąd, Boże, dobra, rzeczywiście jest jakaś ukryta informacja. Rzeczywiście tak, twoja intuicja najprawdopodobniej ci podpowiadała pewną rzeczywistość. Karta strasznego sądu pod spodem, dwójki, dwójki, jakieś karmiczne dwójki, 20, 2, 20, 0, 2, Boże, nie wiem, czy jakieś masz sny z tym związane, jakieś podpowiedzi takie numerologiczne, bo tutaj ewidentnie tak, jest ukryta informacja. Ja nie chcę widzieć tej prawdy. Ja zamykam oczy na tą prawdę, tak. Dwójka mieczy, straszny sąd, pewne strachy, tak? Schowane pod spodem strachy, że o kurczę, to wszystko się eksploduje. To jest, kurczę, tutaj bardzo dużo strachów też widzę. Dobra, idziemy dalej. Co konkretnie robić w tej chwili teraz? Co robić w tej chwili teraz w takim razie? Siódemka, karta wisielca, nic. Patrz, kochana, nie robić nic, bo ty jeszcze wracamy do dwójki mieczy. Ty w tej chwili nie znasz całej informacji, ty nie rozumiesz wszystkiego, co się dzieje. Tak, tak, twoja intuicja cię nie okłamuje, ale na razie nie podejmuj żadnych decyzji. Nie podejmuj żadnych decyzji. Ty powinnaś zebrać najpierw całą, całą informację. Ty powinnaś przygotować się do tego mentalnie. Pentakli, pieniądze, czy ty masz wystarczająco pieniędzy, nawet jeśli to jest ten najgorszy scenariusz, o którym ty myślisz. Rozumiesz, o co chodzi? Ty masz wystarczająco tych pentakli.
Żeby... <clears throat> Karta wisielca pod spodem mówi o tym, że nie widzisz też całej sytuacji, tak? Ty nie widzisz w tej chwili tej całej sytuacji i operujesz tylko kawalątkiem informacji wśród wszystkiego, co się dzieje tak naprawdę. Potrzebujesz spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy. Na razie nie podejmuj decyzji, żadnych decyzji. Jeszcze nie jesteś do tego gotowa. Po prostu obserwuj. Cichutko, milcząc, obserwuj, co się dzieje dookoła. Decyzji na razie nie podejmujemy. Dawaj popatrzymy w ogóle finał, jak to się potoczy. Jak to się potoczy i czym to się skończy. Czym to się skończy? Straszny sąd. Powinnaś przygotować się. Powinnaś przygotować się do tego, co czeka na ciebie. Czeka na ciebie ogromna zmiana. I najważniejsze, kochana, czeka na ciebie zrzucenie tego karalucha. Czeka na ciebie w końcu zrzucenie tego karalucha. Ty już więcej nie będziesz nieść ten wkurwiający ciężar na swoich plecach, ponieważ to się skończy. Niesamowicie ciekawie, ale potrzebowałabym więcej, <laughs> więcej szczegółów. Jeśli chcesz, to przychodź do mnie na prywatne czytanie. Jeśli rezonuje z tobą ostro w tej chwili, czekam ciebie na prywatnym czytaniu, to ustalimy w ogóle, co robisz z tym wszystkim dalej, krok po kroku. Uff, mocno cię przytulam, kochana. No cóż, przygotuj się, będzie akcja.